Jaka formuła walki K1? Widzimy się na gali. O, super, Baker. Super, cieszę się. Po co ja beton nakładam? Daj spokój, mówię, że się czerwienie. Ludzie. Ja nie potrafię normalnie rozmawiać, bo palę co chwilę buraka. Po mnie widać, jak nie wiem. Widzowie, myślałam, że dzisiaj też są otwarte sklepy, bo wczoraj były zamknięte, ale wczoraj poszłam na tą randkę z Kasprem. No i nie kupiłam sobie nic. Dzisiaj chciałam kupić kieckę. Mówię, zrobię mu niespodziankę, przyjdę do jego pracy odpindrzona, wiecie, z dekoltem, na szpilkach. I jak na złość wszystkie sklepy zamknięte. Wczoraj otwarte były, wiem. Już widziałam tego buraka. No i to nie jest moja wina, że się zaburaczyłam, tylko twoja. Na własną odpowiedzialność widziałeś tego buraka.